Cześć! Witajcie w trzydziestym siódmym odcinku. Mm, ała. Nie mogę wyjść. Dobra. E, nie wiem dlaczego, ale dzisiaj chyba będą jakieś leciutkie lagi. Ale mam tylko dwadzieścia siedem F P S ów na trzydzieści. Powinienem mieć przy nagrywaniu, bo mam ustawione tak. Jak widzicie, farma działa. Wszystko działa, tu się ładnie zbiera powoli, bo powoli, powiedzmy, to nie jest serwer i to nie jest cały czas włączone. Zabiję. Ale, ale działa tak jak powinno. Yy, czym się dzisiaj zajmiemy? A dzisiaj znowu yy, zajmiemy się yy, kolejną yy, maszyną z modyfikacji. Modyfikację będziecie mieli w, w tytule, jaka to będzie modyfikacja, ponieważ wydaje mi się, że to nie jest ta, o której ja myślę, ta rzecz. Nie rozumiecie, o co chodzi, nie? Że ta rzecz, którą chcę dzisiaj zrobić, nie jest tej modyfikacji, o której ja myślę. Teraz, tylko wezmę sobie jeszcze... Mm, Zrobię sikierkę, bo musimy zrobić troszeczkę miejsca. To szybko potrwa, dlatego już zrobię wszystko na odcinku, nie będę robił poza. Ale już troszeczkę miejsca mamy, więc starczy, że jak widzicie, zrobimy mało miejsc, znaczy dużo miejsca, mało drzewek wytniemy i będzie ok. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale udało mi się tego kreta załatwić. Kiedyś wszedłem sobie na tę mapkę, patrzę, jest drąży. A to mówię, dziale dziada. I się udało. No co jest dzisiaj z tym Minecraftem? No dobra, nieważne. Yy, to tak, na razie sobie zróbmy płotki. Jeszcze. Może już wiecie, co chcę zrobić. Chcę zrobić zagrodę dla zwierzątek. Tak więc yy, zróbmy sobie płotki.
Mm-hmm, tak. Właśnie wam wrzuciłem ten odcinek ostatni o farmie zautomatyzowanej. Zobaczymy, jak to wam się podoba. Już niedługo zobaczę. Bo teraz to nagrywam. Dobra. Zróbmy sobie może... A tutaj to. Tak, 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 tak. To ma być dosyć duże, żeby te zwierzątka się pomie-, Ała! Pomieściły. Telefon, jak zwykle. Ale to się później zobaczy, co tam się wydarzyło. Co tam ktoś ode mnie chce. Będzie to. Dobra. To będzie jedna zagroda. Myślę. Później zrobimy jeszcze drugą. Hmm, może teraz zróbmy jeszcze, mam troszeczkę tego wszystkiego. Chociaż ja wziąłem łopatę, wziąłem łopatę. Mhm. Dobra, zróbmy sobie jeszcze patyczki. Oj, chyba za dużo. czterdzieści wystarczy. Mm, zróbmy sobie jeszcze jedną bramkę mm, i drugą bramkę. Dobra. A nie zrobiłem drugiej bramki. Ojej. Widzicie, zmęczony jestem troszeczkę, ale już mówię, nagram, ponieważ mam też ochotę i chcę się z wami też podzielić, bo ostatnio znalazłem taki bardzo fajny system wstawiania wam odcinków, a mianowicie jeśli widzę, że poprzedni odcinek dobił już sto wyświetleń, to po prostu wam wstawiam kolejny, więc to też jest dla mnie taka informacja, że no i tak odcinki, które wstawiam, zazwyczaj ogląda, mają wyświetleń około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu, więc ja już mam informację, że prawie większość obejrzała osób, które za, zazwyczaj oglądają, a I mogę wstawić kolejny, jeżeli nic nie przegapicie aż tak ważnego. Dobra. Czyli teren mamy przygotowany. I widzicie, porobiłem tutaj te ścieżeczki, zapomniałem o tym wspomnieć, ale później doszedłem do wniosku, że nie ma to sensu, ponieważ będę budował domek, taki jakiś większy. Jak był też sugestia w komentarzach, tak więc domek będę budował, o to się nie musicie martwić. Dobra. Tylko na razie jeszcze szukam projektu. Jeżeli macie jakiś projekt fajny i ciekawy, to oczywiście możecie mi go podesłać. Ja go... O, robimy Feed Station. Ja go przejrzę, ten projekt i zobaczymy, może akurat. Robimy Feed Station. Jest to takie urządzenie, dzięki któremu jeśli tam włożymy zboże, to będzie jakby samo podawało je zwierzątkom. Przez to te zwierzątka będą się rozmra-, rozmrażać, tak, rozmnażać. Bardzo fajny, bardzo fajny sposób. My się nie musimy o to martwić, potem tylko musimy jeszcze pozabijać te zwierzątka, ale już myślę, że to jest najmniejszy problem, chociaż już myślę nad jakimś tam sposobem takiego y, zabijania tych zwierzątek, tak żebym ja wiedział. Chodźcie. Gdzie tutaj? Ruszcie się. Tu druga. Ale chodź. Chodź. Dobra. Jeszcze muszę gdzieś owce znaleźć, ponieważ domek, jak wiecie, na pewno będzie z wełny też troszeczkę, więc jakieś owce... Stój! Gdzie wychodzisz? Tam się później włoży. Widzicie, tutaj możemy sobie włożyć właśnie mm, zboże. I się będzie rozm-, rozmnażać. Bo chciałem powiedzieć rozmrażać. Chodź.
Dobra, są wszystkie. Kurka zaraz się jeszcze weźmie, zabije, bo kurka nie jest na razie potrzebna. Mhm, dobra. Wejdź, dobrze. No bo wyjdź, kurko. O, super. A ty co tu robisz? Dobra, chodźcie. Wiem, że robię to sikierką, nie powinienem, ale w sumie sikierka to też jest jakieś tam narzędzie zbrodni. Tak jakby. I już wam, oj, już wam pokazuję, o co chodzi. Będziemy sobie to na dziesięć. Aha, te też działają, widzę. I dziesięć. A to? O, gdzie jest małe? No to czego nie działa? Pomożemy trochę szczęściu. O, druga kurka. Mogła mnie nie zabijać. Wejdź tu. Będzie dobrze. Jeszcze to teraz rozświetlimy wszystko. Dwa. Trzy. Tak zastanawiam się nad tym domkiem, gdzie, gdzie by go zbudować i myślę, że tu jest właśnie tu na wzgórzu taki dobry teren. Dlatego o tym pomyślę. O nie, to ta sama kurka. Dlatego o tym też pomyślę, żeby go w tym miejscu wybudować. Nie ma gdzieś drugiego tego. Nie ma, ten koń wyszedł. Ej! Chodź tu. Chodź tu i nie ruszaj się. Jak właśnie wam wspominałem, że jeszcze napiszę wam w tytule, jaki to jest mod, ponieważ zastanawiam się, czy to nie jest przypadkiem... Na pewno to chyba nie jest Powercraft, ale nie jestem tego pewien, dlatego też nie chcę was wprowadzić w błąd. Wam teraz tego nie powiem. Mamy jedenastą minutę i tak się zastanawiam, bo planowałem też sobie zrobić... Już wam pokazuję, co? O, właśnie, airship. To sobie planowałem zrobić. To jest dosyć łatwo się robi. Tak widzicie, się łatwo robi. Silnik również się łatwo robi. osiem tego potrzebujemy.
To mam. Trzeba będzie się do kopalni wybrać. Dobra, to zróbmy jeszcze to. Zróbmy sobie skórę, potrzebujemy. Na pewno też tak. Potrzebujemy czerwonego proszku. Tego jeszcze raz potrzebujemy do pistonów. Potrzebujemy drewno, to mam. Kobla to mam tutaj. Dobra, zabierajmy się do pracy. Co ja robię? Nie wiem, co ja robię, dlatego... O, teraz wiem, co robię. Ja robię piston. Teraz robię piston. Tak, dobrze. Udało mi się, pamiętam, jaki jest przepis, bo nigdy nie mogłem zapamiętać przepisu na piston. Ale już pamiętam. Dobra, dwa pistony. Obłóżmy to teraz żelazem. Wszystko. Co nam da silnik? O, mamy dwa silniki. Zróbmy teraz sobie balon. Tam był jeden balon potrzebny. E, teraz zróbmy sobie... Oj, nie to chciałem. Chciałem posortować. Dobrze, teraz sobie zróbmy jeszcze był to, to, to. Łódeczkę. Nie mam drewna. Mhm. Dwa tego. Weźmy wszystko, bo jeszcze dispenser muszę zrobić. Przeróbmy wszystko. Łódka, ale boję się o nitki. Mam nitki, to spoko. Mm, łódka i dispenser. Dispenser do dispenseru potrzebuję łuk. Nie mam, więc również muszę łuk zrobić. Mm-hmm. W taki oto sposób robimy łuk. E, teraz potrzebuję dispenser, który robimy bodajże w taki sposób. Tak, pamiętam. I to wszystko. Kładziemy to tutaj, to kładziemy tutaj, balon kładziemy tutaj, silniki po bokach i wszystko łączymy niteczką. I mamy airship. Dobrze, czyli balon, w skrócie mówiąc. Weźmy sobie troszeczkę węgla i mam nadzieję, że ogarniam, jak go odpalić, ponieważ zawsze z tym miałem problemy. Nigdy nie mogłem zapamiętać, jak odpalić ten balon. Teraz już chyba będę wiedział.
Dobra, rozświetlmy sobie tak, jeszcze tutaj postawmy. E, mam, mam peaceful włączone. Dobra. Ładnie wygląda, pięknie, super. Teraz co naciskamy? H? Nie H. Ok, nie. R. Nie. E. E! Dobra. Patrzcie. Dobra, spacją się wznosimy. E, E naci-, naciskamy, aby wejść do mm, całego tego e, jakby inwentory balonów. Tak. I lecimy sobie nie za daleko. Puszczmy to jeszcze to. O, i wylądujmy sobie tutaj. Lecimy w górę. O, wiem co zróbmy. Albo nie, albo nie, tam nie lecimy. Tam później się okaże, jak to zdobędziemy z potworkami tą wieżę. Może polećmy tutaj. Zobaczmy, co tu się wygeneruje tak szybko. To jeszcze chyba nie byliśmy na nowym, nowej jakby mapce z nowymi modami. Dużo drzewków jest jabłkowych. Jest ten biom, bardzo dobrze. Dobra. Wszystko ładnie, wszystko pięknie. Zawracajmy do domku i lądujemy i kończymy. No, to już teraz wiecie, jak zrobić balon. Wiecie, jak zrobić e, taką półautomatyczną jakby farmę zwierzątek. Jeszcze rozkminiam jakiś tam fajny system zabijania tych zwierzątek, ale to muszę coś pomyśleć, żeby zawsze było tak, żeby dwa zwierzątka z danej jakby z danego gatunku zostały. Ale to jakoś tak... Ech, czym się opuszczamy? A, shiftem się opuszczamy, strzałkami latamy, a spacją się wznosimy. Tak więc... Dobra. Lądujemy, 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 lądujemy. Okej. Stój! Dobra, i wychodzimy prawym przyciskiem. Jest spoko, mamy balon, ja ogarniam wreszcie balon, z czego się niezmiernie cieszę. Wybiła siedemnasta minuta, mam nadzieję, że mnie nie zabijecie za taką długość odcinka. Zobaczmy, czy tu się już coś... sześć, bardzo dobrze. dwadzieścia cztery, bardzo dobrze. Tak naprawdę to by było bardziej wydajne, jakbym to powiększył, ale mi się na razie nie chce, ponieważ będę zmieniał wszystko.
I co? I kończę, żegna-, żegnając się z wami. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Mm, może w następnym odcinku pójdziemy tam albo do kopalni, chociaż bardziej mi się wydaje, że kopalnia by była lepsza. Dlatego, mm, nie wiem. Mm, jak obejrzycie ten odcinek, napiszcie, jak wam się podobało. Oczywiście możecie dać łapkę w górę. Y, I co? Na razie. Życzę miłego dnia tego, którym to oglądacie, albo następnego. I na razie.